Siemanko, z tej strony agresivoo. Dzisiaj mam dla was parę tipów do Rumbelka, mojego ukochanego, który w ostatnim czasie dostaje same nerfy, ale wydaje mi się, że dalej jest dość silny, żeby skierować parę gierek. Pierwszy tip zaczyna się już od level 1, gdy stoimy w bazie. Najważniejsze jest to, żeby w runach wziąć Ability Haste, co pozwala nam nastakować energię z samymi harpunami, gdy dobiegamy do lane'a. Robimy to w taki sposób, że pierwsze 10 energii spada i wtedy używamy kolejny harpun. W taki sposób powolutku, po 10 energii, do powiedzmy tej pierwszej minuty damy radę już nastakować około 100 energii. Mało ludzi o tym wie, ale Protopel daje reset autoataku, także gdy jesteśmy przepaleni na pasywce, jesteśmy w melee range'u z przeciwnikiem, powiedzmy flashujemy na niego, warto po prostu pomiędzy autoatakami wrzucić Protobelta. Kolejna rzecz, może malutka, dalej wokół itemizacji, ale pamiętajcie, że Rumbla Q smaży również na zoni. Kolejna rzecz, pamiętajcie, przepalamy się na pasywie, gdy bijemy towery. Tu jest szybszy push, więcej golda, więcej plate'ów. Tip do rzucania ultów, najważniejsze jest czekać na setup. Jest to niby zabawne, ale zawsze warto zaczekać, aż jakiś support, czy jungle, czy midlaner, czy ktokolwiek po prostu zrobi dla was CC, żeby nie rzucać ulta jako pierwszy losowo. Ale gdy już okaże się tak, że albo wasza drużyna jest useless, albo nikogo wokół nie ma do setupu, warto jest używać ścian. Gdy przeciwnik znajdzie się blisko ściany, to znaczy, że to już będzie dużo lepszy ult niż tutaj gdzieś na środku rzeki. Ostatnia mała rzecz to to, że gdy macie dwa staki na harpunie, pamiętajcie, że będziecie mogli je użyć, mimo to, że jesteście przepaleni.